Witam Was bardzo serdecznie na kanale Mozzaikka. Ja mam na imię Magda i zapraszam Was bardzo serdecznie na drugi odcinek z serii, gdzie testujemy hobby. I ktoś powie, że teraz będziemy testować zwykłe, nudne hobby, ale chciałabym Wam pokazać malowanie w nowej odsłonie i że to niekoniecznie musi być nudne. Tutaj Magda montażystka i będzie to zwykłe malowanie, bo koncept malowania niezwykłego wywalił mi się na ryj razem z moimi umiejętnościami. Dziękuję, to tyle. I że możemy dodać coś od siebie, tym bardziej, że ja tym obrazem chciałabym ozdobić sobie pokój, bo generalnie widzicie, tu ściana pusta, tu ściana pusta, jakby pusto, jak w głowie, <laughs> nie żartuję. No i tutaj na tej przebitce właśnie teraz widzicie, jakie materiały ja kupiłam do tego odcinka. Powiem Wam, żeby malować nie trzeba wydać dużo pieniędzy. Jak ktoś chce, to oczywiście może, bo wszystko można mieć Ferrari albo Fiata. <laughs> Bez obrazu dla Fiatów. Ale wiecie, o co chodzi, jakby nie trzeba wydać miliona monet, żeby coś mieć. Ja wydałam na te wszystkie rzeczy, tam kupiłam jeszcze parę innych rzeczy, no ale myślę, że tak w 5 dyszkach można się zamknąć, nawet i mniej. Kupiłam również 2 płótna i mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co teraz będziemy robić.
No i witajcie w tej chillowej części tego filmu.
Lecimy!
Ten film jest idealny do na przykład sprzątania pokoju. Puszczacie film, słuchacie mojego głosu, czasami rzucacie okiem na to, co robię, bo jakby dynamicznie ten film się nie zmienia, więc jest perfekcyjny do tego. Napiszcie w komentarzach, kto przy tym filmie sprzątał pokój na przykład albo gotował obiad. Więc tak, nakładam teraz gąbką niebieską farbę na płótno. Chciałam, żeby koncepcja była takowa, iż będą na tym niebieskim tle narysowane chmurki, ale ona się delikatnie zmieni. No i w sumie czemu ja tego nie nakładam pędzlem? To są początki moje w malowaniu i generalnie było dużo faili, natomiast to faile zobaczycie na końcu, natomiast uznałam, że tak będzie najszybciej i najefektowniej i w sumie mega fajnie to wygląda, to niebieskie tło bardzo mi się podoba. O, właśnie tak było suszone, <laughs> żeby szybciej nagrać film. Więc generalnie niebieskie tło wygląda nawet troszkę jak niebo na żywo, bo kamera nie oddaje aż tak. No i teraz zaczyna się cała magia. Kupiłam sobie w Kiku takie właśnie gąbeczki w kształcie serduszek i pomyślałam, że to będzie perfekcyjne dla osoby takiej jak ja, której nie chce się malować serduszka, bo jakby pewnie wyjdzie mi krzywe ble i będę niezadowolona z siebie, bo ja generalnie taką trochę perfekcjonistką chyba jestem. Na zasadzie, że jak coś mi nie wyjdzie tak jak chcę, to mnie to frustruje, więc idealnie zrobiłam sobie stempelki. No i właśnie tu miały te chmurki, no nie? Co widzicie, że białe serduszka, chmurki, ale jakoś tak zapomniałam, że powinnam nałożyć drugą warstwę podkładu niebieskiego, czego oczywiście nie zrobiłam, jakby brawo Magda.
No i dlatego właśnie to wygląda jak wygląda, że te serduszka chmurki tak średnio się w sumie odznaczają, no nie, jakby no średnio są widoczne. No ale no nie poddawałam się i pomyślałam, że zmienię koncepcję z tych chmurek na, uwaga, baloniki. W dalszej części zobaczycie, jak maluję baloniki, te serduszka właśnie zmieniają się w baloniki. I tutaj właśnie możecie już to zobaczyć, że odbijam kolejne serduszko w różowej farbie, bo pomyślałam, nie, no te chmurki to w ogóle mi beznadziejnie wyszły, jakby trzeba naprawić. A gratulacje Magda, oczywiście za kadrem. Nie, już się poprawiałam i się zreflektowałam, bo ja w tle, bo mi było ciężko malować, bo jakby ja siedziałam obok, bo statyw mi przeszkadzał, ale to już nieistotne techniczne sprawy, jakby jak se pościelisz, tak się wyśpisz, ja się nie pościeliłam, więc się nie wyspałam. No i sprawa wygląda w sposób następujący, że pomyślałam, że zrobię, żeby te serduszka, te cztery, które widzicie na przodzie, jakby były bardziej do nas, na pierwszym planie, a te takie delikatnie już odbite, to jakby będą takie, które są już jakby w oddali, żeby nie było za pusto, no nie? No i powiem Wam szczerze, że ja na przykład z malowaniem nie mam doświadczenia, ale się mega wkręciłam. Na pewno będę kupowała sobie jeszcze płótno i coś malowała, bo no powiem Wam szczerze, że jakby to jest naprawdę bardzo relaksująca sprawa. Co prawda warto spisać niektóre płótna na straty, no bo ten proces nauki trochę trwa i u mnie też na początku nie wyszły od razu takie piękne serduszka jak tutaj i ogólnie ten obraz, jak na końcu możecie zobaczyć, bo wstawiam swoje dwa pierwsze obrazy i też na stories na Instagramie, Be Mine Crochet, zapraszam. <laughs> Jezu, ale autoreklama. Generalnie pokazałam i no byłam załamana, no nie? Ale to jakby był już bardziej skomplikowany obraz, bo miałam narysować gęsią sławę, którą proponowaliście mi na TikToku i ja naprawdę bardzo się starałam, uwierzcie mi, ale jakby jak ja zobaczyłam po prostu, jak to wyszło, to nie wiem, jakoś tak miałam takie, a Jezu, dobra, i już mi się nie chce, no nie? I chciałabym podczas tego filmu również ocenić to hobby, bo jak oglądaliście pierwszą część, to wiecie, że jakby hobby oceniam w jakiś tam subiektywny sposób. Tutaj Wam się pojawi zakładka, albo tutaj, albo za chwilkę, do pierwszej części tego właśnie tej serii, o, znowu słyszymy, tej serii, gdzie testuję nowe hobby. I powiem Wam, że ta seria naprawdę mnie rozwija i pokazuje mi, i może Wam też pokażę Wasze nowe pasje, bo ja Wam powiem, że ja taka do malowania jakaś chętna nie byłam, zawsze szkoda było mi pieniędzy na płótno, natomiast na tej wielkości płótno, które właśnie widzicie na ekranie, to za dwa takie ja dałam 15 zł, więc w sumie teraz z perspektywy czasu i tego, że jestem starszą osobą, jakby sama zarządzam swoim budżetem, no to mam takie 15 zł, co mi szkodzi, a to jest też jakby fajne, rozwijające. To naprawdę mega mi się spodobało i możecie się spodziewać, że ja malować będę częściej i będę się tym dzielić na Instagramie. Tutaj widzicie cieniowanie serduszek.
Ponieważ uznałam, że nie no, one nie mogą być takie płaskie. O, i to jest w ogóle też mega kształtujące, że jakby ta wyobraźnia, no nie, że tu muszę pogłębić, tu muszę, nie wiem, wypuklić, jak to zrobić kolorami, no świetna sprawa. Dobra, ale oceniamy. Ogólna ocena tego hobby to 5 pszczółek na 5 pszczółek. Jakby mi się mega malowanie spodobało, chociaż wiem, że nie każdemu to będzie odpowiadało, bo to jest taka trochę dziubdzianina. Bezpieczeństwo tego hobby, no jeżeli nie jesteście totalnie małymi dziećmi, a raczej myślę, że osoby, które oglądają YouTube'a, mają plus 13, bo ja nie mam zaznaczonych filmów dla małych dzieci, no to wydaje mi się, że jest bezpieczne 5 na 5, no bo jakby, no co tutaj możecie zrobić? Wypić wodę po farbach albo wbić sobie pędzel w oko, no ale to jak jesteście starsi, no to chyba kumacie fazę, <laughs> więc jakby liczę na to, że nie robicie takich rzeczy, okej? Uciążliwość tego hobby, to tutaj dam 2 pszczółki na 5, bo faktycznie, albo nie, uciążliwość to jest inna kategoria, przepraszam. To tutaj dam 5 pszczółek na 5, bo jakby hobby nie jest uciążliwe, no bo w sumie to tutaj nie ma długiej roboty, no nie? Jak Wam się nudzi to i jakby za długo Wam schnie farba, no to bierzecie suszarę, zimny nawiew i lecicie z tematem, no nie? Fun. Ja miałam mega fun, ale ja jestem boomerem i generalnie ja lubię takie dziubaniny i takie artystyczne rzeczy, więc zadaję 5 na 5, bo mi się mega podoba.
Okej, wybaczcie, ucięło mi tutaj, wybaczcie, moja mea culpa, ucięło mi tutaj głos lektora, bo jestem dzbanem. Dobra, fun już powiedzieliśmy, że jestem boomerem i mi się podobało. Ja lubię takie dubaniny, ale rozumiem, że ten typ hobby nie każdemu się będzie podobać. Dostępność. Ja tutaj uważam, że dostępność jest bardzo duża, więc dam 5 na 5 pszczółek, no bo jakby, okej, to filcowanie na przykład nie jest takie dostępne, bo już trzeba z neta zamawiać, nie każdy ma taką możliwość, na przykład młodsi, żeby zamówić, a tutaj, wiecie, jakby młodsi dostaną kieszon... Jezu, proszę nie krzycz mi za oknem, Jesus, akurat jak nagrywam. <laughs> Akurat, a tutaj na przykład młodsi dostaną powiedzmy kieszonkowe czy coś, chociaż teraz już chyba zamawiają młodsze osoby przez internet i ja jestem boomerem i za moich czasów ja tego nie robiłam, no ale mniejsza. Więc dostępność jest, uważam, duża tutaj, więc 5 na 5, bo można Empiki, Kiki, wszystkie Pepka i tak dalej, no wszystkie sklepy już mają płótna i tak dalej, jak widziałam. Cena, uważam, że tak 4 gwiazdki na 5, płótno jest troszkę droższe, ale uważam, że to nie jest najdroższe hobby, jakie może być, tak jak filcowanie raczej. Nie pamiętam, filcowanie chyba też tak oceniam. I łatwość, no to tutaj dam 2 pszczółki na 5, no bo łatwe to nie jest. Trzeba się uczyć i edukować w kwestii malowania i na początku może Was to frustrować i może Wam to malowanie na początek no nie wychodzić, no mi nie wychodziło, no mnie po prostu szlag trafił, no i tyle z tego malowania. I jeszcze najgorsze jest to, że jakby tego płótna no już potem ciężko chyba z tego cokolwiek zmyć, ciężko cofnąć cokolwiek. Ja na przykład, jak na uczelni ja już nie piszę w zeszycie, tylko na tablecie, więc jakby jestem nauczona tego, że jedna strzałeczka i mogę cofnąć, jak coś mi nie wyszło, no nie? I mnie to tak mega frustruje, że tutaj nie mam tej możliwości. Jezu, tak przyzwyczaiłam się do tej elektroniki i do tej techniki, że naprawdę, moi drodzy, no naprawdę powiem Wam, że aż mnie to frustrowało, no nie?
Bo tak mam, kurde, cofnęłabym to, no bo do dupy mi to wyszło, no ale to jest malowanie, to jest vibe, to jest sztuka, wiecie, tu nie ma cofnij, nie ma. Więc, ale mega mi się spodobało i na pewno chciałabym spróbować też malowania w plenerze. O Jezu, to na pewno chciałabym sobie iść gdzieś, wziąć farbki, płótno, oslej, naprawdę. No czuję vibe, ale ja się już chyba starzeję, <laughs> że już mnie takie rzeczy kręcą. No, rozumiem, że nie każdego może kręcić to, ale powiem Wam szczerze, no mi to jakoś siadło do gustu, naprawdę mi to jakoś tak, nie wiem, przypasowało. Będziemy testować też bardziej ekstremalne hobby, więc nie bójcie się, że ja tylko siedzę przy tym biurku i po prostu albo filcuję, albo szydełkuję, albo maluję, no mówię, stara baba, no nie? Ale będziemy też wychodzić na dwór. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne hobby mam przetestować. Widziałam pod poprzednim filmem również Wasze propozycje. Niestety muszę od razu z góry powiedzieć, że druty odpadają, bo jestem zbyt tępa na druty. Wybaczcie, ej naprawdę, ja próbowałam się nauczyć robić na drutach, ale naprawdę nie wiem, no nie umiem, no po prostu <laughs> jakby ciemna jak północ, sorry. <laughs> Więc jakby, no, więc niestety musimy to odpuścić. Natomiast możecie pisać też hobby bardziej ekstremalne, sporty i tak dalej, ale wiecie, w ramach jeszcze budżetu, który mam, bo jeszcze YouTube nie pozwala mi na taki budżet, żebym, nie wiem, robiła tutaj wspinaczkę wysokogórską, chociaż tego i tak bym nigdy w życiu też nie zrobiła, bo jestem cykor, ale <laughs> mniejsza o to. Nie zapomnijcie również zostawić suba i oglądać do końca, żeby zobaczyć ten efekt końca, bo chociaż już trochę widzicie, ale no wiecie, będzie ładna, klimatyczna przebitka, więc proszę, zostańcie. <laughs> No, mam nadzieję, że też takie filmy Wam się podobają. Dajcie znać, co sądzicie o takich filmach. Ja na przykład mega sobie przy nich chilluję i to jest fajna odskocznia od takiego standardowego formatu tutoriali albo no ogólnie takiego szydełkarskiego kontentu, który ja prowadzę. Więc myślę, że Wam też się może spodobać. I ocencie, jak podoba się Wam mój obraz. Dajcie znać, co sądzicie. Są to baloniki, serduszka lecące w niebo. Jakże prozaiczne, ale jakże i piękne. <laughs> Tak, to piękne w swej prostocie. Dokładnie tak. Więc mam nadzieję, że Wam się efekt podoba. Ja tutaj daję ostatnie szlify i voila!